Myjnia bezdotykowa. Wielu myśli, że to genialny biznes. Nie trzeba mieć pracowników, działa przez całą dobę, siedem dni w tygodniu, a na popularnych myjniach często są kolejki. Brzmi jak maszynka do robienia pieniędzy, jak idealny dochód pasywny, no bo przecież nie musi nas tam być, a myjnia sobie zarabia. Tylko kasetki z pieniędzmi musimy opróżniać. Ale jak jest naprawdę? Ile kosztuje wybudowanie takiej myjni? Jakie są koszty jej prowadzenia? Czy to faktycznie jest dochód pasywny, czy w rzeczywistości trzeba tam być codziennie i wymaga to sporo zachodu? I w końcu, ile taka myjnia naprawdę zarabia? Co jest lepszą inwestycją? Czy myjnia? Czy może zamiast tego lepiej kupić kilka mieszkań i mieć święty spokój? O tym wszystkim będzie w dzisiejszym odcinku. Zaczynamy. Partnerami kanału są S E O host kropka p l, hosting od trzydziestu siedmiu złotych rocznie i super tanie domeny, Raynet, przyjazny C R M, pomaga, nie przeszkadza. Xtreme Fitness Gyms, otwórz własny klub fitness w sprawdzonym modelu franczyzowym. Xtreme KiDS, otwórz własną salę zabaw w sprawdzonym modelu franczyzowym. Książki, które inspirują małych i dużych czytelników, wydawnictwo martel kropka p l. Ile kosztuje otwarcie myjni? Cztery lata temu, czyli pod koniec dwa tysiące dwudziestego pierwszego, postawienie myjni trzystanowiskowej kosztowało między trzysta dziewięćdziesiąt a czterysta sześćdziesiąt tysięcy złotych netto. Raptem dwa lata później, czyli w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku, te koszty wzrosły do widełek pięćset dwadzieścia do pięćset sześćdziesiąt tysięcy netto. Do tego dochodził koszt wszystkich przyłączy, czyli wody, kanalizacji, prądu, gazu, koszty utwardzenia terenu wokół myjni, drogi dojazdowej. Te koszty dodatkowe potrafiły wynieść dwieście do dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Sumarycznie w dwa tysiące dwudziestym trzecim na wybudowanie nowej myjni z wszystkimi kosztami dodatkowymi potrzebne było między siedemset a osiemset tysięcy złotych netto, do tego V A T dwadzieścia trzy procent. Jak to wygląda obecnie? Obecnie wybudowanie trzystanowiskowej myjni bez kosztów przyłączy, utwardzenia terenu to kwoty pięćset do sześciuset tysięcy złotych netto, czyli między sześćset piętnaście a siedemset trzydzieści osiem tysięcy brutto. Co jest w tej cenie? Posadzka musi być podgrzewana razem z odpływem wody, konstrukcja, czyli cała wiata z technologią, urządzeniami, kontenerem technicznym, system dogrzania wody razem z transportem i montażem. Oczywiście ta cena może wzrosnąć, bo to wszystko zależy, ile programów mycia będziemy chcieli, czy będziemy mieli jakieś dodatkowe urządzenia. Na przykład możemy na każde stanowisko dokupić chociażby suszarkę, co potrafi kosztować dwadzieścia pięć do trzydziestu tysięcy na stanowisko. Możemy dodać płyn do spryskiwaczy, czernidło do opon, płatność kartą na każdym stanowisku, system odzysku wody, pompę ciepła, fotowoltaikę, odkurzacz. To wszystko podnosi cenę myjni, więc jesteśmy w stanie zarówno wybudować myjnię za pięćset tysięcy netto, jak i za milion netto. Ale to nie koniec kosztów, bo do tej ceny musimy wykonać prace budowlane, czyli najczęściej do takiej działki trzeba doprowadzić wodę, kanalizację, gaz. Najczęściej woda podgrzewana jest na gaz. Trzeba uzyskać pozwolenia na budowę, zrobić projekt, to też generuje koszty. Trzeba utwardzić teren wokół myjni, być może go wybrukować albo nawet zrobić jakiś fragment drogi dojazdowej. Same te prace wokół myjni to kolejne dwieście do trzysta tysięcy złotych, czyli sumując, wybudowanie nowej myjni może nas obecnie kosztować spokojnie ponad milion złotych, milion, półtora miliona, w zależności jaką myjnię chcemy zrobić.
W poprzednim punkcie nie uwzględniliśmy zakupu gruntu pod myjnię, bo to znowu inwestycja minimum siedemdziesiąt do stu tysięcy, a w dobrej lokalizacji znacznie więcej. Działkę możemy sobie wydzierżawić i płacić za nią miesięcznie. Mam takie szacunki, że pięćdziesiąt do sześćdziesięciu procent myjni jest robiona na działkach dzierżawionych. Umowę najlepiej skonstruować w ten sposób, żeby była ona minimum na dziesięć lat bez możliwości wypowiedzenia. Jeżeli pięćdziesiąt procent myjni jest na działkach dzierżawionych, to druga połowa właścicieli woli wybudować myjnię na własnej działce. No nie ma się co dziwić, jeżeli pakuje się w to ponad milion złotych, w tym kilkaset tysięcy w pracę w ziemi, których nie da rady przenieść ani odsprzedać, żeby odzyskać część kapitału, no to dobrze jednak mieć to na swoim gruncie. Potrzebujemy działkę między tysiąc a tysiąc pięćset metrów kwadratowych. Koszt dzierżawy, no muszę operować widełkami, no bo pewnie zdajecie sobie sprawę z tego, że to zależy od lokalizacji, ale przyjmijmy, że może to być między trzy tysiące a sześć tysięcy złotych miesięcznie, zakładając, że dzierżawimy taką działkę na dziesięć lat. Co należy uwzględnić, szukając lokalizacji? Pierwsza sprawa, ilu mamy mieszkańców w okolicy? Gdzie jest najbliższy market, żeby był tam ruch? Czy to osoby, które przy okazji zakupów mogą podjechać na myjnię, czy przynajmniej po drodze te myjnie zobaczą? Jaka jest konkurencja? Czyli czy mamy jakieś myjnie dookoła? Jakie to są myjnie? Czy to są stare myjnie, nowe? To wszystko trzeba przeanalizować. W małych miejscowościach czy wioskach klienci są w stanie przejechać na myjnię dziesięć piętnaście kilometrów. W dużych miastach ta odległość jest mniejsza. W dużych miastach klienci nie chcą znowu stać w korkach, żeby jechać kilka kilometrów na myjnię, więc będą wybierać te, które są w ich okolicy. Dlatego w miastach dobrym wyborem są lokalizacje w obrębie blokowisk, marketów, przy wjazdach na duże osiedla, przy galeriach, pasażach handlowych. Tam warto szukać lokalizacji. Co jeszcze jest ważne? Jak daleko są przyłącza, bo ciągnięcie instalacji przez kilkaset metrów może być całkowicie nieopłacalne. Następna kwestia, czy mamy miejsce na kolejkę? Czasami bardziej opłaca się wybudowanie mniejszej myjni, ale jeżeli wjazd na nią jest bezpośrednio z ulicy i nie uwzględniliśmy przestrzeni na to, żeby w kolejce mogły czekać trzy cztery samochody, no to może być problem. Auta nie mogą czekać i zajmować jezdni, więc klienci zrezygnują albo pojadą gdzie indziej. Czy można wydzierżawić fragment parkingu z jakiejś sieci, na przykład fragment parkingu od Lidla i tam postawić myjnię? No jest to bardzo trudne, bo najczęściej sieci handlowe mogą mieć to tak wyliczone, że na działce parking zajmuje tą niezbędną powierzchnię, a nareszcie jest sklep. Raczej już nie zostawiają dodatkowej przestrzeni, którą mogliby ci wydzierżawić. No i nie są też zbyt chętni do tego. W galeriach i retail parkach jest to możliwe, ale trudne. Dostaniesz umowę na kilkadziesiąt stron, masę obostrzeń. Przyłącza też mogą być trudne, bo nie dostaniemy zgody na prucie kostki przez pół parkingu, tylko na przykład dostaniemy wymóg, że musimy z przyłączami iść naokoło tej działki. No więc trzeba przekalkulować, czy to będzie nam się w ogóle opłacało. Jest to oczywiście do zrobienia. Fajną ścieżką może być dotarcie do kogoś, kto wydzierżawia swój budynek na przykład pod Biedronkę. Ma większą działkę i ta osoba może nam wydzierżawić fragment takiej działki przy Biedronce.
W przypadku myjni mamy koszty stałe i zmienne. Stałe to na przykład koszt dzierżawy działki, leasing urządzeń, jeżeli mamy stałe oprocentowanie. Może to być monitoring, koszt osoby, która będzie uzupełniała chemię, robiła jakiś drobny serwis czy dbała o porządek na myjni. A koszty zmienne to w zależności od ilości klientów, ilość wody, prądu, gazu, chemii. Przyjmuje się, że z każdej złotówki, którą klient zostawia na myjni, połowa to koszty operacyjne. Około czterdzieści pięć do pięćdziesięciu procent przychodów pochłaniają te takie koszty zmienne, czyli jeżeli twoja myjnia robi trzydzieści tysięcy złotych obrotu miesięcznie, to realnie około piętnaście tysięcy od razu znika. Największą część kosztów to media, czyli woda, prąd i gaz. Zużycie wody, podgrzewanie jej, kanalizacja to mniej więcej dwadzieścia do dwudziestu pięciu groszy z każdej złotówki. Drugi duży koszt to chemia, czyli wszystkie środki, które klient widzi na panelu, aktywna piana, wosk, nabłyszczanie, płukanie, program do felg. To istotny wydatek, no bo jeżeli mamy słabą chemię, no to nasza myjnia słabo myje. Klienci są niezadowoleni i pójdą gdzie indziej. Na chemię może zejść kolejne jedenaście trzynaście groszy. Kolejne koszty to części eksploatacyjne i serwisy, węże, pistolety, uszczelki, filtry, wszystko co się zużywa. To kolejne około trzy do pięciu groszy na każdej złotówce. Czyli sumując, z każdej złotówki czterdzieści pięć do pięćdziesięciu groszy mogą stanowić koszty operacyjne. I teraz uwaga, pozostałe pięćdziesiąt groszy to nie jest jeszcze zysk na rękę. Z tego dopiero opłacasz całą inwestycję, spłacasz leasing, podatki i tak dalej. Jeżeli myjnię finansowaliśmy kredytem albo leasingiem, no to sporą częścią kosztów będzie rata. To może być między pięć a dziesięć tysięcy miesięcznie. Zakładając, że tylko część kosztów sfinansowaliśmy, na przykład pięćset tysięcy na pięć lat, to daje nam już osiem tysięcy trzysta trzydzieści trzy tysiące miesięcznie samego kapitału do spłaty, nie uwzględniając odsetek i kosztów dodatkowych. U jednego z producentów myjni znalazłem ciekawe rozwiązanie, czyli kalkulator rentowności, gdzie można porobić sobie różne symulacje. W zależności od tego, jak bardzo atrakcyjna jest naszym zdaniem dana lokalizacja, możemy zobaczyć szacunkowe przychody, jaką część tego będą stanowiły poszczególne koszty i na jaki dochód moglibyśmy potencjalnie liczyć. Na tej podstawie też widzimy kolejne koszty, o których wcześniej nie pomyśleliśmy, na przykład wywóz i utylizacja odpadów z osadników i separatora, abonamenty za kasy fiskalne, terminale płatnicze, internet, wywóz śmieci czy badania laboratoryjne ścieków. Takich dodatkowych kosztów, których mogliśmy nie być świadomi, no znowu z tego nam się uzbierała kwota tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych. Koszty to jedno, kluczowe pytanie jest takie, jakie są przychody, ile z tego biznesu tak realnie zostanie, jaki jest zwrot z takiej inwestycji. O tym za chwilę. Niekoniecznie musisz od razu inwestować milion złotych w myjnię. Może lepszą opcją, mniej obsługową, będzie inwestować mniejsze kwoty w akcje, E T F i inne instrumenty finansowe z całego świata. Do tego będziesz potrzebować platformy inwestycyjnej. Jedną z nich może być Freedom dwadzieścia cztery, broker, który daje dostęp do ponad miliona instrumentów inwestycyjnych z rynków U S A, Europy i Azji, ale też ponad trzy tysiące sześćset E T F-ów zamiast inwestowania w akcje pojedynczych firm. Konto założysz w dziesięć minut, oprócz tego każdy nowy klient dostaje swojego opiekuna, który przeprowadzi cię przez platformę i pomoże dobrać strategię inwestycyjną. Środki możesz wpłacić w złotówkach, a następnie przewalutować je na wybraną walutę bez prowizji i prosto rozpocząć handel na światowych giełdach. Co więcej, jeśli zarejestrujesz się z linku w opisie albo w przypiętym komentarzu, Dostaniesz bonus w postaci darmowych akcji. Możesz trafić nawet na udziały największych światowych firm, a to już naprawdę solidny kapitał na start. Szczegóły w opisie i przypiętym komentarzu, a my wracamy do tematu myjni. Ile czasu wymaga prowadzenie myjni? Podstawowe zadania nasze jako właściciela myjni czy naszego pracownika to dbanie o jakość, czyli opróżnianie koszów na śmieci, płukanie posadzki czy banerów, żeby generalnie na myjni było czysto, czasami dokręcenie jakiegoś wężyka, z którego kapie woda, wymiana pistoletu od myjki. Czasami jest tak, że kosze potrafią się zapełnić nawet jednego dnia. Warto mieć kogoś, kto na myjni pojawi się codziennie albo co drugi dzień. Wpadnie tam na godzinkę, żeby opróżnić kosze, pozamiatać, spłukać tą posadzkę, uzupełnić chemię. To może być emeryt, student, który w ten sposób będzie dorabiał. Do naszych zadań może należeć zbieranie pieniędzy, uzupełnianie rozmieniarki. Jeżeli mamy sorter, to wystarczy robić to dwa razy w tygodniu. Kluczowe jest uzupełnianie rozmieniarki przed weekendem, no bo duży ruch na myjniach jest w piątki, soboty i w okresie świątecznym. Jeżeli mamy płatności kartą czy jakiś system lojalnościowy, gdzie na przykład klienci mogą sobie doładować taki kluczyk do myjni, nie operują tam gotówką, to możemy pojawiać się rzadziej. Rozmieniarka na myjniach wciąż jest bardzo ważna, podobnie zresztą jak terminal do płatności kartą. Coraz mniej osób korzysta z gotówki, coraz częściej mamy ze sobą tylko telefon, z którego płacimy. Kiedyś było tak, że złotówka wydana na myjni to była jedna minuta. Wiele osób do dzisiaj tak myśli, no ale w ciągu ostatnich lat koszty bardzo mocno wzrosły. No sam koszt wybudowania myjni, widzieliście, jak on szedł do góry, ale też koszty mediów cały czas rosną, więc właściciele myjni co mogli z tym zrobić? No operować czasem, czyli krótko mówiąc skracać ten czas. Obecnie standardem jest, że złotówka na myjni no to okolice trzydziestu do czterdziestu sekund w zależności od myjni. Są myjnie, gdzie złotówka to czterdzieści pięć sekund, no ale znajdziemy takie, gdzie złotówka to raczej trzydzieści sekund. Sam czas nie jest jedynym kryterium, duże znaczenie ma też jakość chemii, no bo co z tego, że będziemy długo myć auto, jeżeli ono na końcu dalej będzie niedomyte, więc no nie skupiajmy się tutaj tylko na tym czasie. Skoro już wiemy, że budowa nowej myjni no to spory wydatek, ponad milion złotych, a same prace w ziemi no to około dwieście tysięcy przynajmniej, no to może lepszym pomysłem jest przejęcie istniejącej już myjni. W mojej okolicy jest taka myjnia, która praktycznie nie działa, zawsze jest pusta, zero klientów, na sąsiednich myjniach są kolejki. Widać, że właściciel kompletnie ten temat odpuścił, chemia jest kiepska, sprzęt jest zaniedbany, totalny brak zaangażowania. I ostatnio widziałem rozmowę z przedsiębiorcą, który przejął właśnie taką upadającą myjnię za sto tysięcy złotych. Dla porównania, no to jest jedna dziesiąta kosztu budowy nowej myjni. Oczywiście nie zawsze uda się kupić coś tak tanio, ale nawet jeżeli zapłacisz więcej i zmodernizujesz myjnię, no to dalej możesz wyjść na tym dużo lepiej finansowo niż budując ją od zera. No bo skoro projekt, pozwolenie na budowę, pociągnięcie instalacji, utwardzenie terenu, same te prace będą trwały kilka miesięcy i mogą kosztować dwieście trzysta tysięcy złotych, no to przejęcie myjni za sto dwieście tysięcy i nawet całkowite jej zmodernizowanie, no to już może być ciekawa opcja. Jak pozyskać klientów? Jak w każdej branży będziemy mieli do czynienia z konkurencją. Co możemy zrobić, żeby klienci chcieli przyjeżdżać na naszą myjnię zamiast do konkurencji? Po pierwsze, dbanie o jakość. To jest podstawa. Jeżeli nasza myjnia jest słaba i nie da rady na niej doczyścić auta, no klienci nie będą z niej korzystać. Musi być dobra chemia, urządzenia muszą być sprawne, ciśnienie odpowiednie, woda gorąca, bo kilka wpadek i klienci zaczną wybierać inne myjnie. Druga sprawa, płatności kartą albo płatność online. Takie mamy czasy, że coraz mniej osób korzysta z gotówki, większość ludzi nosi ze sobą tylko smartfona, dlatego nasza myjnia musi umożliwiać płatności kartą, inaczej potężna część rynku będzie nas omijać. Trzeci pomysł, program lojalnościowy. Sam korzystam z myjni, na której dostałem taki kluczyk, który mogę sobie doładowywać i korzystając z tego kluczyka na każde doładowanie dostaję jakiś bonus, na przykład plus dziesięć procent do wykorzystania. Dzięki temu myjnia zadbała o to, żebym nie chciał korzystać z innych myjni, bo do tej myjni mam klucz, mam na tym kluczu nabite środki do wykorzystania. Tego typu programy lojalnościowe warto wprowadzić w swojej myjni, zadbać o powracających klientów i sprawić, żeby korzystali tylko z naszej myjni. To nie musi być kluczyk, to może być równie dobrze w formie aplikacji mobilnej. Czwarta kwestia, firmy i faktury online. To też duża część biznesu, czyli samochody służbowe, na których mycie firmy mogą otrzymać fakturę i wrzucić to w koszty. Taksówki, kurierzy. Warto zrobić coś takiego online, chyba że masz myjnię przy swojej stacji kontroli pojazdów. Wtedy znowu, jeżeli połączymy to z takim kluczykiem, no to firma może sobie nabić na kluczyk na przykład dwieście złotych na mycie samochodów i otrzymać jedną fakturę na dwieście złotych zamiast takich drobnych faktur po piętnaście złotych. Piąty pomysł to programy mycia, jakie są dostępne na myjni i urządzenia. Niektóre myjnie nie mają odkurzacza, więc no prosta sprawa. Jeżeli będziesz mieć odkurzacz albo dwa odkurzacze, już będziesz na lokalnym rynku się wyróżniać. Inne urządzenia, które można spotkać, to przykładowo suszarka. Widziałem też myjnię, gdzie suszarka jest darmowa. Fajny pomysł, jeżeli ktoś ma ciemny samochód, no to pewnie wielokrotnie walczył z zaciekami. Umycie takiego auta to nie jest prosta sprawa, a dzięki suszarce możesz tych zacieków uniknąć. Możesz też mieć płyn do spryskiwaczy, czernidło do opon, tak zwaną rozbudowaną strefę suchą, co może przyciągać klientów właśnie do ciebie. Żeby policzyć sobie, ile zarabia myjnia, jaki z tego będzie zysk, no to musimy wiedzieć, ile myjnia potrafi wygenerować przychodu. Możemy zrobić sobie takie badanie rynku na naszych lokalnych myjniach i je poobserwować, sprawdzić, ile samochodów jest tam dziennie, przyjąć, że średnio klient wydaje między dwanaście a piętnaście złotych, no ale żebyście nie musieli tutaj koczować pod myjnią i liczyć samochodów, no to mam jakieś symulacje. Jak to zwykle bywa, to zależy. Możemy przyjąć, że myjnia generuje około osiem tysięcy złotych przychodu na stanowisko, czyli przy trzech stanowiskach dwadzieścia cztery tysiące przychodu miesięcznie, z czego połowa to koszty operacyjne, zostaje dwanaście tysięcy miesięcznie, z których jeszcze musimy pokryć te koszty kapitału, czyli ten milion, który w myjnię wpakowaliśmy. Przy takich szacunkach, czyli trzystanowiskowa myjnia, generująca osiem tysięcy na stanowisko, czyli w sumie dwadzieścia cztery tysiące przychodu miesięcznie, wychodzi nam, że sama spłata kapitału, czyli ten milion złotych, potrwa prawie siedem lat. No ale przecież nie uwzględniliśmy tutaj wszystkich kosztów, no bo jeżeli mówimy o myjni za milion złotych, no to nie ma tutaj kosztów działki, więc od tych dwunastu tysięcy, które nam zostaje, musimy odjąć koszt dzierżawy terenu, na przykład cztery tysiące złotych miesięcznie, wtedy zostaje nam już tylko osiem tysięcy miesięcznie. Spłata miliona kapitału potrwa wtedy dziesięć i pół roku, a przecież po drodze wyskoczą kolejne koszty, serwisy, podatki. Póki co te nasze szacunki no nie wyglądają kolorowo. W takim razie co możemy z tym zrobić? No pierwsza kwestia, mówimy tutaj o ośmiu tysiącach przychodu na stanowisko, bo tak jest to często przeliczane. No ale to nie jest tak, że my sobie postawimy myjnię ośmiostanowiskową, to nagle nam przychody wzrosną na sześćdziesiąt cztery tysiące miesięcznie, bo osiem stanowisk razy osiem tysięcy. Większość myjni musi być dopasowana do potencjału danego miejsca. Żeby przeliczyć opłacalność danej myjni, ciężko jest to tak przeliczyć bezpośrednio na stanowisko. Trzeba patrzeć na daną myjnię w danej lokalizacji całościowo. Są myjnie, które osiągają ponad dziesięć tysięcy przychodów w przeliczeniu na stanowisko. Takie bardzo dobre potrafią generować nawet dwanaście trzynaście tysięcy przychodu na stanowisko, ale jest to trudne do zrobienia. Musimy mieć bardzo dobrą myjnię w bardzo dobrej lokalizacji. Znalazłem filmik, w którym jeden z producentów myjni podaje, że ich taka jedna z topowych lokalizacji w Szczecinie przy ulicy dwudziestego szóstego kwietnia zrobiła w ciągu miesiąca sto trzydzieści cztery tysiące złotych przychodu, a była to myjnia czterostanowiskowa, więc w przeliczeniu na stanowisko wychodziło ponad trzydzieści trzy tysiące sześćset złotych. Sami też dodają, że wiele myjni nie robi takiego przychodu w sumie, i tam zrobiło jedno stanowisko, także zdarzają się też takie ciekawe rodzynki, no ale sami mówią o tym, że jednak większość nie robi w sumie większego przychodu niż te trzydzieści trzy tysiące, a tam to było na jedno stanowisko, no więc rozrzut mamy spory. Jaka jest stopa zwrotu? No jeżeli z naszych szacunków wyszło nam, że myjnia może się spłacać przez ponad dziesięć lat, to R O I z takiej inwestycji no to jest dziewięć przecinek sześć procent rocznie. Znam szacunki, gdzie niektórzy właściciele mówią o zwrocie w pięć siedem lat, no to znowu wszystko zależy od wielkości myjni, kosztu jej otwarcia, od przychodów. Kluczowe jest tutaj odpowiednie dobranie wielkości myjni, urządzeń, dobra jakość. Jeżeli udałoby nam się uzyskać zwrot w siedem lat, no to R O I wynosi tutaj czternaście przecinek trzy procent rocznie, a jeżeli bardzo dobrze wstrzelimy się w lokalizację i rynek, gdzie konkurencji nie będziemy mieli zbyt dużo, no to nawet zwrot w pięć lat i R O I na poziomie dwudziestu procent jest możliwy. Co możemy zrobić, żeby myjnia zwróciła się szybciej? Czasami warto pomyśleć na przykład o fotowoltaice czy oczyszczalni. To z jednej strony zwiększa nam koszty otwarcia, ale inwestujemy w późniejsze mniejsze koszty i szybszy zwrot z inwestycji. Kolejna kwestia. Zamiast podłączenia gazu, robienia drogiego przyłącza, czekania na to i bycia uzależnionym od danego dostawcy, możemy zainwestować w zbiornik na gaz. To może być dla nas tańszym rozwiązaniem. Tutaj uwaga, trzeba uwzględnić rzeczywistą wydajność, bo będzie ona inna dla gazu z sieci, inna dla gazu z butli, inna latem, inna zimą, więc tutaj to też jest ciekawy temat, o który trzeba zapytać swojego dostawcę, żeby te obliczenia dobrze zrobić.
Myjnia czy mieszkania na wynajem? To pytanie często się pojawia. Jeżeli trzeba w to włożyć milion złotych, czy w jakąś lepiej wyposażoną myjnię na własnej działce milion dwieście, milion pięćset, no to może lepiej za to kupić na przykład trzy mieszkania na wynajem albo cztery mieszkania na wynajem. Co jest lepszą inwestycją? Mieszkania są w stanie przynosić tam sześć osiem tysięcy złotych dochodu w miarę pasywnego z mniejszą ilością zachodu, natomiast myjnia może generować osiem, piętnaście, dwadzieścia tysięcy. Różnica jest taka, że no, mieszkania to wolniejsze, ale stabilniejsze pieniądze, a myjnia to większy zwrot, ale też większe ryzyko i więcej roboty. Więc pytanie nie brzmi, co jest lepsze, tylko no, co bardziej pasuje do ciebie. Wolisz taki spokój i przewidywalność, czy biznes, który może dać wyższy zwrot, no ale też wymaga, żebyś miał na niego oko. Właściciele myjni mówią, że no, nie jest to tak kolorowy biznes, jak się wydaje, bo ludzie często myślą, że myjnia sobie stoi, jest maszynką do zarabiania, no ale jednak to powoduje też problemy. Na przykład ludzie są w stanie ukraść jakieś pistolety albo coś urwać, złamać. Takie awarie najczęściej zdarzają się wtedy, gdy jest duży ruch, czyli w piątek wieczorem albo w sobotę, czy przed świętami, więc masz telefon w sobotę po południu, że jest awaria i musisz coś z tym zrobić. Jak każdy biznes, ma on też swoje wady. Czy to dobra inwestycja? Ocenę pozostawiam Wam. Jeżeli macie jakieś swoje doświadczenia z myjnią, zostawcie je w komentarzach. Przypominam też o promocji u partnera tego odcinka, szczegóły w opisie i przypiętym komentarzu, a tymczasem dzięki za dzisiaj i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.